Hubert Hurkacz przegrywa z Tomim Paulem w ćwierćfinale turnieju A T P tysiąc w Rzymie i to jest informacja z jednej strony przykra, ale z drugiej strony Hurkacz zagrał naprawdę przyjemny turniej i na podsumowanie tego właśnie, co Hubert Hurkacz robił w stolicy Włoch i tego, co się dzisiaj wydarzyło, zapraszają Państwa.
Nikodem z kanału Cyfrowe Wiadomości Sportowe.
I Patryk z kanału ski T V. Proszę Państwa, Hubert przegrywa niestety z reprezentantem Stanów Zjednoczonych dwa zero w setach i siedem sześć, sześć trzy w no już tych poszczególnych partiach. No, w tym pierwszym secie tiebreak, zazwyczaj tiebreaki wygrywał Hurkacz w trakcie tego sezonu, no bo tylko chyba jeden był przegrany na początku podczas United Cup, no ale niestety, no niestety teraz go, teraz go przegrał i tam decydował dosłownie <laughs> jeden serwis o, o rozstrzygnięciu tego tiebreaka, no w drugim, w drugim to już było raczej gra po stronie Paula. No i jaka jest twoja opinia, jak jesteś, jak oceniasz w ogóle ten cały turniej, Nikodemie, dla Hurkacza i ten już bezpośrednio mecz właśnie ćwierćfinałowy dla Polaka?
No myślę, że i tak Kubi powinien być zadowolony z całego turnieju, bo naprawdę rozegrał solidny turniej. Trzeba wziąć pod uwagę, że Polak tak naprawdę te ostatnie miesiące miewa dosyć średnie, z wyjątkiem turnieju w Rotterdamie, gdzie przegrał w półfinale z Alcarazem, no ale patrząc na ogół, no to raczej grał dosyć średnio, no a tutaj pokonał utalentowanego młodego reprezentanta Czech, nieco wcześniej także Amerykanina, no w pierwszej rundzie Martineza, no i to były dwa mecze trzysetowe już na takie, jakbym to ujął, wyniszczenie. No ale Hubert do tego meczu z Paulem przystąpił naprawdę bardzo, bardzo skoncentrowany. Mimo tego, że te pierwsze dwa gemy może nie wyglądały tak dobrze, to potem Hubert powrócił, no i przecież nawet prowadził sześć do pięciu. Ostatecznie ten tiebreak nie ułożył się po jego myśli, zadecydował ten jeden mini break, a więc to jedno małe przełamanie Amerykanina, przez to też Hubert no już nie zdołał po prostu przełamać rywala i to tego mogliśmy się spodziewać, że już po prostu nie powróci Hubert w tym tiebreaku, ale myślę, że ogólnie trzeba ten turniej uznać za jak najbardziej dobry w wykonaniu Huberta Hurkacza. Zagrał na naprawdę dobrym poziomie, jak ogląda się te mecze Polaka. Może ten niekoniecznie ten dzisiejszy, ale w szczególności te wygrane, no to to widać już tam takiego starego, dobrego Huberta Hurkacza. Myślę, że dzisiaj przez, przez moment także w tym pierwszym secie mogliśmy takiego mm, dobrego Hurkacza zobaczyć. Trzeba wspomnieć, że e, Paul to dwunasty zawodnik rankingu, ale zawodnicy o bardzo podobnym, o bardzo podobnych umiejętnościach tenisowych, o bardzo podobnym bagażu doświadczeń, ponieważ mm, jak wiemy, Polak przed tą kontuzją także gdzieś w okolicach tego dziesiątego miejsca e, był, a więc no panowie pokazali kawał dobrego tenisa w tym pierwszym secie. No drugi, jedno przełamanie zadecydowało o tym, że zakończyło się to tak, a nie inaczej. No ale odpowiadając już pokrótce na te twoje pytanie, jak najbardziej z Huberta jestem zadowolony, a Patryku, jak ty jesteś z tego spotkania, jak go oceniasz, ale także jak ci się podobał cały turniej Huberta Hurkacza?
No przede wszystkim muszę na początku powiedzieć, że świetną analizę tutaj przeprowadziłeś i bardzo się z tym wszystkim zgadzam i, i bardzo dobrze to wszystko tutaj opisałeś. No co do tego meczu, to w tym pierwszym secie dosłownie na wyciągnięcie ręki miał go Hubert Hurkacz, no bo prowadził, tak jak właśnie mówiłeś, sześć do pięciu już w pewnym momencie i, i, i tam była szansa na to, żeby wygrać. No w tiebreaku też zadecydowało bardzo niedużo o tym, że to Tommy Paul okazał się lepszy od Huberta Hurkacza, więc szkoda, szkoda tego pierwszego seta i nie wiadomo, jakby potoczyło się to dalej. Być może Hurkacz, który jednak cały czas powraca po tej kontuzji, jakby cały czas pewnie jeszcze nie zakończył w stu procentach tego etapu rekonwalescencji, cały czas gra z tą opaską na nodze, no i też dłużej grał na tym korcie od Tommy'ego Paula na przestrzeni tych poprzednich spotkań, no to właśnie to mogło wpłynąć na to, że, że tutaj fizycznie by i tak nie dojechał, natomiast jestem zadowolony na przestrzeni tego całego turnieju z Polaka. No, mówiłeś o tych zwycięstwach z Mensikiem, były też przyjemne zwycięstwa z Gironem i z Martinezem, więc tutaj za to możemy być zadowoleni z Polaka. No była taka namiastka, nawet więcej niż namiastka tego, co, co, co widzieliśmy w tym poprzednim sezonie, co widzieliśmy w tych najlepszych momentach kariery Huberta Hurkacza, więc dobrze, że to ruszyło do przodu, dobrze, że udało się przełamać tę no, niekorzystną historię, no bo mówiłeś o tym, że oprócz tego turnieju w Rotterdamie Hubert Hurkacz raczej w tym sezonie nie wyglądał dobrze. To był jego pierwszy mecz w fazie finałowej turnieju, turnieju A T P tysiąc od dwustu siedemdziesięciu dni, to znaczy fazy finałowe to oczywiście Państwo na pewno dobrze wiedzą, to są od ćwierćfinału w górę i te dwieście siedemdziesiąt ostatnich dni było słabe dla Huberta Hurkacza, będąc obiektywnym, ten ostatni ćwierćfinał to było, to był turniej w Cincinnati, tam po powrocie, po tej kontuzji, więc, więc to trochę na to czekał, no i wygląda lepiej. Jestem, Jestem optymistą co do tego, jak to będzie wyglądało dla Hurkacza. Ten turniej dużo wiary tutaj mi dał w kontekście tego, jak tutaj Hurkacz będzie się prezentował. Niedługo Roland Garros. Może Hurkacz nie ma zbyt niesamowitych wspomnień z tym turniejem, no bo najdalej dochodził do czwartej rundy w dwa tysiące dwudziestym drugim i przed rokiem, ale, ale liczę na to, że tam też zaprezentuje się no właśnie na poziomie minimum tej czwartej rundy. No i później trawa, na której Hurkacz czuje się dobrze. Został tam zgłoszony chyba do jakichś takich mniejszych rangą turniejów, więc dobrze, gdyby tam właśnie złapał takie ogranie, gdyby, gdyby tam to...
No niby w poniedziałek ma jeszcze rozegrać turniej jakiś tam.
A, no to chyba dwieście pięćdziesiąt jakąś, tak mi się wydaje, nie mam...
Tak, dwieście pięćdziesiąt, ale no pytanie, czy Hubert tam pojedzie, bo w sumie tutaj tak naprawdę mamy już czwartek i ja bym raczej na miejscu Huberta po prostu, e, zdecydował się na to, by Polak odpoczął przed French Open, chyba że potrzebuje takiego ogrania, no to wtedy no jak najbardziej można jechać.
Myślę, że ma to, ma to sens, zobaczymy, być może zrobi takie coś, tak, to chyba jest turniej w Genewie, już sprawdziłem i on się faktycznie, tak, tak, to jest chyba w Genewie, to jest, to jest mączka.
Tak, w Genewie.
Myślę, że to miałoby sens, ponieważ jakby takie złapanie rytmu dobrego przed turniejem wielkoszlemowym. No wiemy, że Hubert Hurkacz nie rozegrał dużo spotkań w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, to jest dwadzieścia, z czego dziesięć wygranych, dziewięć, dziewiętnaście, przepraszam, dziesięć wygranych, dziewięć przegranych, ale, a więc to jest mniej, no właśnie, chociażby od Tommy'ego Paula, więc dobrze jest tutaj złapać takie ogranie, złapać dobry rytm w tym słabszym turnieju, więc to od razu ze słabszymi rywalami, więc szansa na zwycięstwo wzrasta i na to, żeby właśnie i psychicznie, i fizycznie wyjść na taki dobry poziom. Być może na przykład zagra kilka spotkań i powiedzmy w następnym no odpuści sobie ten turniej i nie zagra, albo zagra przez cały turniej.
No tak, jak już wszystko może będzie mieć sprawdzone, no i nie będzie wtedy sensu grania dalej i chociaż no właśnie, czy jest sens jechania aż do Genewy, yy, i potem znowu do Paryża?
Tak, tak. Nie no, Genewa jest blisko przecież, znaczy no blisko, no to jest cały czas Europa.
No tak, ale chodzi mi o to, że potem, no tak, ale chodzi mi o to, że potem znowu z tej Genewy, teraz z, z mm, właśnie Rzymu do Genewy, z Genewy potem do Paryża. Nie wiem, czy te podróże też w pewien sposób nie będą tutaj zbyt mocno męczyły naszego polskiego tenisisty.
No, sprawdziłem samoloty, czy istnieją do Genewy, czy tam jest lotnisko, bo prawdę mówiąc nigdy wcześniej się nad tym nie zastanawiałem i jest lotnisko w Genewie, więc, więc, więc no jest szansa na to, żeby po prostu samolotem mógł się z Rzymu przedostać do Genewy i później do, do Paryża. No są takie tenisistki, no głównie tenisistki mówię, bo, bo nad tym najczęściej się pochylamy, ale które lubią właśnie grać sobie turnieje takie właśnie, to są takie turnieje treningowe, to znaczy to jest taka forma treningów turniejowa, nie, tak trudno może to opisać, ale po prostu one trenują na samym, na samym turnieju i myślę, że sporo pojawi się tenisistek jeszcze przed turniejem w Paryżu, w tych, w tych pięćsetkach, dwieście pięćdziesiątkach, więc, więc tutaj no myślę, że ma to uzasadnienie i ma to potencjał, żeby, żeby okazać się dobrym, dobrym wyborem, żeby tutaj właśnie złapać takie ogranie i zwłaszcza po tym dobrym turnieju w Rzymie kontynuować te, te, te lepsze granie, więc, więc myślę, że skoro sztab Huberta Hurkacza zdecydował, że, że go zgłaszają i to było w sumie całkiem niedawno temu, więc już wiedzieli o tym, że Hubert gra dalej, no to, to, to myślę, że powinien się tam Hubert, Hubert pojawić. No więc liczę na dobry wynik w Genewie, liczę na dobry wynik w Paryżu, no i przede wszystkim kiedy już rozpocznie się czerwiec, kiedy rozpocznie się trawa, więc w tych turniejach w Stuttgarcie, w Hertogen, w Hergo, w Hertogenbosch, w Halle, gdzie przecież Hubert Hurkacz bywał w finale w tej pięćsetce na, na trawie, no to tam liczę na dobre wyniki, no i te zwieńczenie w Wimbledonie, na Wimbledonie też liczę na dobre wyniki, bo na pewno ma na to potencjał Hubert Hurkacz, więc, więc tutaj dobrze, że to ruszyło do przodu i jestem optymistą względem Polaka, że tutaj zacznie odbudowywać tę swoją pozycję właśnie w światowym tenisie. No i na, pozy- na plus na pewno ten turniej dla niego.
Tak, w pełni się tutaj z tobą zgodzę. Przechodząc już do samych statystyk, bo to także ważny punkt tego podsumowania spotkania. Czego brakowało w tym spotkaniu, czego było za dużo? Za dużo. Brakowało asów serwisowych, za dużo było błędów niewymuszonych, ponieważ było sześć asów serwisowych, a błędów niewymuszonych było czterdzieści osiem. No to mówi samo za siebie.
Tak. No to... Tak, no to taka Iga Świątek moment w ostatnich tygod- w ostatnich tygodniach niestety podobne, podobne analizy przeprowadzaliśmy i podobne wnioski mieliśmy. Oczywiście dwójka różnych no, zawodników, ale, ale no, no wspólny mianownik ten sam. Ja bym jeszcze tutaj dodał pierwszy serwis zdecydowanie zawodził. Gdy wchodził, to Hurkacz bo od razu miał lepsze wyniki, gdy nie wchodził, no to wyglądało to jak wyglądało. To się zaczęło poprawiać i, i, i ten drugi set już całkiem nieźle pod tym względem wyglądał, ale tam backhand się mocno pogorszył.
Tak, ale no w szczególności początek tego spotkania bardzo, bardzo słabo.
Tak, tam dwadzieścia procent przez, przez pierwsze chyba trzy cztery gemy miał Hubert Hurkacz tego pierwszego serwisu trafialności, precyzyjności, więc no to zdecydowanie słabo za słabo.
Tak.
Ostatecznie tamten procent wyniósł pięćdziesiąt pięć procent, więc no za nisko, a Hubert też dopiero w końcówce się nam rozkręcił, więc, no więc zdecydowanie, zdecydowanie, zdecydowanie szkoda. Tak, no patrząc na to, kilka mieliśmy takich efektownych akcji, na pewno Państwo słuchając na naszych kanałach.
No tak, Patryku, pamiętasz tamtego pierwszego, pierwszego seta, jak była taka bardzo, bardzo długa wymiana, którą...
Tak, tak, to chyba w pierwszym gemie już było, czy nie wiem, czy o tym samym mówimy.
E, tak, tak, możliwe. No na sam początek tego spotkania.
Tak, tak, tak. Tak, tak, to chyba był pierwszy gem i ostatni punkt, tak mi się wydaje, czy tam jeden z ostatnich, więc, więc tak, pamiętam to, ale no były te...
Tak, tak. No tak, bo to wtedy było chyba czterdzieści piętnaście i z tego co kojarzę wygrał wtedy właśnie na punkt e,
Tak, chyba tak. Po...
Tommy Paul chyba.
No to mi Paul.
Tak, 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 tak. No to mówimy o tej samej. No ale było wiele takich też efektownych wymian, gdzie właśnie Paul biegał do tych wszystkich piłek. Hurkacz też, ale Paul no to jest tenisista, który świetnie porusza się po korcie, jest bardzo elastyczny. No i właśnie było widać, że biegał do tych dropshotów Hurkacza, to w większości nie zdążał, ale było właśnie kilka takich bardzo efektownych akcji. No tak patrząc na statystyki, to, to oczywiście tak tylko już pod względem właśnie jako ciekawostka, no to, to przy siatce Hubert Hurkacz pojawiał się trzynastokrotnie i dwanaście razy wygrywał te punkty przy siatce, więc widać tutaj tę dokładność, tę, ten, no, tę dobrą grę przy siatce Huberta Hurkacza, to, że on potrafi tworzyć akcje. No były chociażby akcje serve plus volley dla Huberta Hurkacza, więc, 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 to, to, więc to chociażby to tylko drobne potwierdzenie. Więcej razy przy siatce się pojawiał niż Tommy Paul Hubert Hurkacz, no i, i brawo dla Polaka. Wygrał chociażby Wrocławianin z Tommym Paulem pod względem winnerów, no ale to tylko taka drobna statystyka, no w kontekście całego spotkania.
No i to pod względem asów serwisowych także.
No tak, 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 oczywiście, oczywiście, oczywiście.
No ale Tommy Paul bardzo dobrze wyczuwał tempo wymiany, no i przede wszystkim miał moim zdaniem większy plan na te, e, ogólnie na całe mm, spotkanie. Po pierwszym secie miałem takie wrażenie i miałem też taką nadzieję, że Tommy e, Paul zdecydowanie no, obniży te swoje, można nazwać, loty i że e, Hubert e, no, wygra tego drugiego seta, ale jak już zobaczyłem te pierwsze dwa gemy, to już byłem niemalże na dziewięćdziesiąt dziewięć procent dziewięćdziesiąt dziewięć procent pewny, że Hurkacz ten mecz przegra, mimo tego, że w sumie dopiero co wtedy to tego drugiego seta rozpoczęliśmy.
Też miałem taką nadzieję.
No i nie myliłem się, jeśli chodzi, jeśli chodzi o to, chociaż z chęcią byłbym bardzo szczęśliwy, gdybym się akurat w tym aspekcie e, mylił. No właśnie, Patryku, Hubert Hurkacz zagrał z Amerykaninem, ale o godzinie dziewiętnastej dla Włochów będzie pa- prawdziwe święto tenisa, ponieważ na kort wyjdzie Jannik Sinner, a to jaka wspaniała atmosfera podczas meczów Włocha panuje, no to na pewno mrozi krew w żyłach.
Tak, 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 to zdecydowanie, no. Tutaj po, Włosi kibicowali, Włosi kibicowali Polakowi też, Hurkaczowi. Myślę, że oprócz włoskich tenisistów to Włosi chyba najbardziej lubią Hurkacza, bo, bo ten doping dało się zdecydowanie usłyszeć, czy to podczas tego spotkania, czy to też podczas tych poprzednich, no ale tak, Jannik Sinner tutaj będzie taki mecz dnia, no bo właśnie powracający lider rankingu do, do, do grania po Australian Open tutaj jest, jest, no jest w dyspozycji całkiem dobrej, całkiem udanej, no i tutaj dużo takich medialnych wydarzeń, no bo oprócz tego, że dzisiaj właśnie takim meczem dnia będzie to starcie Jannika Sinnera ze zwycięzcą turnieju tyś, W, oczywiście A T P tysiąc w Madrycie, Kasperem Ruudem, no to, to jeszcze przecież trzeba powiedzieć o tym, Nikodemie, że wczoraj Jannik Sinner spotkał się z nowym papieżem Robertem Prevostem, z papieżem Leonem czternastym.
Tak.
Żartował sobie tam właśnie Amerykanin, że, że, że nie jest jeszcze gotowy na, Wimbl- na nagranie na Wimbledonie, ale, ale miał, miał tam propozycję chyba zagrania na kilka punktów, takiej po prostu pokazówki, więc być może zobaczymy grającego, grającego Roberta Prevosta.
No medialnie na pewno to by było fajnie, ale w sumie tak dla, e, tak ogólnie patrząc też to by było ciekawe doświadczenie. E, no, ile tam pewnie może pięć punktów albo może to dziesięć punktów, no to raczej taka ba- bardzo, bardzo mała pokazówka.
Tak, no. No może pojawi się na trybunach, bo skoro Tommy Paul awansował do półfinału, no później będzie zadanie trudne, no bo oczywiście albo Sinner, albo Ruud to będą jego przeciwnicy, ale jestem w stanie sobie to wyobrazić, że papież pojawi się na finale lub półfinale turnieju w Rzymie, czy to pań, czy to panów, bo tak, tak.
No bardziej na finał, tak, tak twierdzę.
No te, myślę, że tak, ale no oczywiście jego plan dnia jest bogaty, ale no z Rzymu do Watykanu, znaczy no z tego właśnie Fora Italico do, do Watykanu jest naprawdę blisko, tam nawet podczas niektórych ujęć było widać Bazylikę Świętego Piotra, więc, więc tutaj być może papieża zobaczymy na trybunach, no co z pewnością byłoby, co z pewnością byłoby bardzo, bardzo interesujące medialnie. Więc tak to wygląda wśród panów. Jeszcze trzeba dodać, że znamy już pierwszych półfinalistów, Carlos Alcaraz i Lorenzo Musetti są tymi, którzy zmierzą się jutro, ale trzeba też, Nikodemie, jeszcze szybko powiedzieć o tym, co się działo dla pań, ponieważ tam wczoraj no, w pewien sposób sensacja, ponieważ w siódmym starciu między Aryną Sabalenką a Qinwen Zheng wygrała Chinka, więc sześć zwycięstw z rzędu no, w tych bezpośrednich starciach dla Sabalenki, no ale jednak to Qinwen Zheng w tym siódmym okazała się lepsza, no i ten bilans spotkań wreszcie się uśmiechnął dla, dla Qinwen Zheng. Coco Gauff wygrała z Mirą Andri- Andriejewą, to raczej nie jest aż tak duże zaskoczenie, chociaż oczywiście Rosjanka jest tenisistką dobrą, no ale Coco Gauff w lepszej dyspozycji, ale to, że Sabalenka przegrała, jest pewnym zaskoczeniem, bo pamiętam, że na jednym z poprzednich magazynów typowaliśmy ją do zwycięstwa w tym turnieju.
No tak, e, właśnie typowaliśmy Sabalenkę, ona odpadła. Mm, no i to jest bardzo, bardzo spore zaskoczenie, ale myślę, że Sabalenka jakby nie było przystąpi w roli faworytki do wygrania French, French Open, tak samo jak Iga Świątek, bez, mm, jakby bez reguły patrząc na to, jak Iga grała, jakby te ostatnie, e, mecze, no to faworytką na pewno do wygrania French Open będzie, ponieważ zwyciężała ten turniej bardzo, bardzo, e, wiele, e, razy.
Tak, no.
No u pań na pewno tych emocji będziemy mieli sporo, jednak te polskie emocje już się zakończyły, no bo dzisiaj odpadł Hubert Hurkacz, także w drugiej rundzie turnieju deblowego u panów odpadł Jan Zieliński w parze e, oczywiście z reprezentantem e, Belgii, e, no a więc już w sumie tylko tacy prawdziwi, prawdziwi, jak to można ująć, koneserzy tenisa będą e, kontynuować oglądanie tego turnieju w Rzymie.
Zieliński, tak.
No i czekamy na e, kwalifikacje French Open, bo te już się rozpoczynają od poniedziałku, a tam troszkę tych polskich akcentów mieć na pewno będziemy, ale jeżeli Państwo chcą wiedzieć, kto, kto będzie w tych kwalifikacjach grać, o tym mówiliśmy w poprzednim magazynie Gem Set Mecz, więc tam Państwa odsyłamy.
Tak, no i to w zasadzie jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o to, co się działo w tych ostatnich tygodniach w Rzymie, przede wszystkim dla Polaków, ale także dla innych tenisistów i o to, kto będzie grał no tutaj w tych finałowych już rundach, to chyba tyle, no bo, no bo tak jak właśnie Nikodem powiedział, Hubert Hurkacz był tym ostatnim Polakiem, który tutaj walczył w Rzymie, no niestety Polak dzisiaj przegrał, chociaż oczywiście z Polaka zadowoli-, zadowoleni być możemy, więc, więc chyba tak, no będziemy z Państwem łączyć się jeszcze przed Rolandem, no minimum raz myślę, może, może, może jeszcze się połączymy, kiedy będziemy znali drabinkę, ale, ale na pewno ten raz jeden się jeszcze usłyszymy na kanale Nikodema.
Może jak będzie losowanie drabinki, zobaczymy.
Tak. Na kanale Nikodema cyfrowe wiadomości sportowe to, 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 to za tydzień. No i myślę, że myślę, że to chyba tyle, jeżeli chodzi o Rzym. Tak, no myślę, że to, myślę, że to tyle, bo chyba omówiliśmy już wszystko.
No dokładnie, w pełni się z tobą tutaj, Patryku, zgodzę. Nie ma co dłużej tego ciągnąć, no bo e, wszystko, o czym mieliśmy powiedzieć, już powiedzieliśmy. Zapraszamy Państwa na turniej oczywiście w Paryżu. Jeżeli Polki gdzieś będą e, dalej, zajdą w turnieju w Rotterdamie, być może także z Państwem us- usłyszymy się podczas tego e, turnieju poprzedzającego e, właśnie French Open, a za no te tak naprawdę ile? Ponad za chwilę, no nie wiem, trzy godziny, no bo i komentarz spotkania i teraz magazyn Gem Set Mecz.
Trzy godziny, tak.
Dziękuję Państwu.
Patryk z kanału Ski T V.
I Nikodem z kanału Cyfrowe Wiadomości Sportowe. Zachęcamy do subskrypcji naszych kanałów oraz do zostawienia łapek w górę pod tą transmisją, ale także pod transmisji, pod transmisjami z naszych, oczywiście z tego spotkania Huberta Hurkacza.
Do usłyszenia, do zobaczenia.